Jeżeli wygrasz, to co dalej? Walka ze Spiridonowem?
<laughs> No zobaczymy.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie i witam nietypowego gościa, Zbigniew Bartman, olimpijczyk z Londynu w siatkówce, sto trzydzieści siedem meczów chyba w reprezentacji, złoto i brąz w lidze światowej.
Cześć, dzień dobry. Zgadza się.
No to szkoda, że tylko nie wyszło w Londynie, nie było olimpijskiej met...
No igrzyska, igrzyska olimpijskie to nasza zmora wśród siatkarzy już od czterech dekad, więc...
Tak, tak, nie było <laughs> olimpijskiej emerytury i teraz <laughs> nowe wyzwania. Wystąpisz na pierwszej gali nowej federacji Clout piątego sierpnia w Warszawie. Zmierzysz się w M M A z byłym reprezentantem Polski w piłce nożnej Tomaszem Hajto. Co cię w ogóle skłoniło do tego, żeby przyjąć takie wyzwanie, propozycję?
Znaczy aspektów było wiele, bo ja generalnie po zakończeniu mojej siatkarskiej kariery, kariery planowałem być aktywny dalej sportowo. Marzyło mi się o tym, żeby być aktywnym sportowo, zawodowo, nie tylko amatorsko. E, sporty walki ciągnęły mnie od dłuższego czasu, tylko ze względu na to, że grając zawodowo w siatkówkę, no nawet nie mogłem sobie na amatorskie treningi pozwolić ze względu na jakieś ryzyka uszkodzeń nadgarstków czy czegoś tutaj związanego z, z mechaniką dłoni. E, więc odkładałem to jakby na po zakończeniu kariery, a jak się pojawiła taka oferta, żeby dołączyć do Clout M M A i połączyć jakby jedna fascynacja amatorska z zawodowym dalszym uprawianiem sportu, to, to jakby kalkulacja dla mnie była prosta.
Jak zareagowali koledzy z siatkarskich parkietów?
A dostałem dużo, wiele pozytywnych opinii, takich, e, bym nawet powiedział, e, podsyconych dużą eks- ekscytacją. I wiele, wielu kolegów z boiska zapowiedziało się, że, że będzie na gali piątego sierpnia. Także bardzo, bardzo, bardzo miło, bardzo fajnie.
No, narzeczona też zaaprobowała.
Tak, no jak najbardziej, nie było, no nie było z tym e, żadnych problemów, także.
Trenowałeś wcześniej jakoś w sporty walki, czy w ogóle nie? Tylko była fascynacja, ale bez treningów, tak?
Nie, nie, w ogóle. Dokładnie tak, no bo tak jak mówię, ja jak miałem już, nie wiem, czternaście piętnaście lat i zacząłem tak na bardzo poważnie siatkówkę trenować, w wieku szesnastu lat debiutowałem w Plus Lidze, no to jakby każdy inny sport był dla mnie no, odłożony na tak zwaną pauzę, bo, bo było to ryzyko odniesienia kontuzji, a fokus był w stu procentach poświęcony siatkówce. No i byłoby głupotą, żeby wypaść, nie wiem, na jakiś część sezonu, czy, czy w ogóle do, do, wypaść z, z treningu przez, nie wiem, jazdę na nartach, czy na snowboardzie, czy, czy, czy jakieś inne, inne rzeczy, które lubiłem robić, ale ich nie mogłem robić ze względu na granie w siatkówkę. Tak samo było ze sportami walki. Jedyne jakie takie, w cudzysłowiu, przetarcie ze sportami walka, walki miałem, to w wieku sześciu lat, jak trenowałem karate, ale to, to można powiedzieć, że to a krótko, bodajże trzy miesiące, to był taki okres, gdzie W telewizji cały czas leciały filmy z Jean-Claude Van Damme, Stevenem Seagalem czy, czy Schwar- Arnoldem Schwarzeneggerem, więc każde dziecko chciało ćwiczyć czy to karate, czy jakieś judo, czy, czy, czy jakiś inny sport walki, więc i ja przez krótką chwilę ćwiczyłem karate, ale później przeszedłem bardzo szybko do piłki nożnej, koszykówki i skończyłem na siatkówce.
Jak długo? No tak. Jasne. Teraz tak, rozmawiałem z Tomkiem Hajto, mówił mi, że ma trzy tygodnie na przygotowania, mało. Ty chyba masz troszeczkę więcej.
Ja ciut więcej, tak. Ja mam niecałe pięć, także, także odrobinę więcej.
I cały czas te pięć tygodni trening, tak? Z kim i gdzie?
Tak, trenuję, no bo jakby tutaj nie ma czasu na zmarnowanie, szczególnie w sytuacji takiej jak, jak moja, czy jak sytuacja Tomka Hajty, wydaje mi się, jest podobna, gdzie zaczynasz no, praktycznie od zera, bo nie masz żadnego doświadczenia z profesjonalnym uprawianiem sportu walki, więc no, tego czasu jest bardzo mało i tych, te treningi jest ich dużo i są bardzo intensywne.
Co sprawia największe problemy w takich treningach?
Nic, szczerze. Szczerze nic, bo jest duży entuzjazm, jest duża motywacja, są duże chęci, charakteru do, do ciężkiej pracy nigdy mi nie brakowało, więc tak naprawdę nie ma nic takiego, co mi sprawiało trudności, bo jedyne co, co mogę powiedzieć, co jest dla mnie nowością i, i jest różnica między siatkówką a, a, a sportami walki, no to na pewno intensywność tego treningu, bo trening jest zdecydowanie krótszy, bo w siatkówkę potrafiłem trenować dwie i pół, trzy godziny, a tutaj treningi e, moje indywidualne trwają po półtorej godziny, ale są bardzo, bardzo, bardzo intensywne, więc tego wylanego potu jest wcale nie mniej niż, niż przez te trzy godziny siatkarskiego treningu. Jedyną jakby, jak mam się już doszukiwać jakichś trudności, to jest y, trudność z tym, z tą presją czasu, która, która jest związana z bliskim terminem walki, bo e, nie możemy sobie przejść wszystkich etapów powoli, zaadaptować się do nich i przechodzić najpierw z poruszania się, później do wyprowadzania ciosów prostych, później do poruszania się, wyprowadzania prostych ciosów prostych, potem przejść do sierpowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tylko wszystko jest rzucane w pigule i ja muszę jak najszybciej to chłonąć, adaptować się do tego i, i, i przyswajać wiedzę, którą dostaję no jakby w takich bardzo dużych dawkach, więc ewentualnie to może być problemem, że, że tej wiedzy jest bardzo dużo, trzeba ją bardzo szybko przyswoić i nie wprowadzać jednego elementu w danym momencie, tylko naraz trzeba wprowadzić kilka tych elementów.
Czyli ten trening nie jest łatwiejszy niż siatkarski, tak?
Nie no, zdecydowanie nie. No to dochodzi też aspekt, aspekt mentalny, no bo tutaj jestem sam i nie mam na kogo liczyć. Mogę liczyć tylko na siebie. Nie ma tak sytuacji, że jak mam moment e, słabości nawet podczas sparingu czy, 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 czy jakiegoś intensywnego treningu, że wejdzie kolega i nie wiem, weźmie ciężar gry w ataku za mnie, czy, czy przyjmie piłkę za mnie. Nie, no tutaj ja mogę liczyć tylko na siebie i tak naprawdę główna walka to jest walka ze swoimi słabościami.
Tomek Hajto to piłkarz, więc na pewno lepiej kopie <laughs> niż ty.
Ty na pewno masz mocniejsze uderzenie.
No to takie, takie, takie stereotypowe.
No więc co, co będzie?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Teoretycznie ja więcej pracowałem rękoma, Tomek więcej pracował tak. nogami w swoim życiu. Na pewno to będzie ciekawe, na pewno ja pamiętam przecież Tomka nieraz wykopy przez całe boisko podczas jego kariery, więc na pewno na jego nogi będzie trzeba mocno uważać.
No właśnie.
No ja rękę miałem szybką, jak grałem w siatkówkę, także mam nadzieję, że to też się przełoży na sporty walki.
Ale trenujecie jakoś specjalnie, żeby uniknąć tych jego kopnięć, bo to jest jego atut. No, w, w walce, przypuszczamy, w stójce, no jednak różnica wieku, różnica siły, różnica szybkości, wszystko będzie za, za tobą. Co może, może zrobić ci krzywdę, no, ewentualnie kopiąc i ewentualnie w parterze, ale też to nie będzie łatwo.
Znaczy,
No, czy jakieś specjalne ćwiczenia robicie, żeby uniknąć jego kopnięć?
znaczy jeszcze konkretnie pod przeciwnika się, że tak powiem, nie szykujemy, ponieważ e, jakby nie mamy aż tyle tego czasu. Najpierw chcemy opanować podstawowe, że tak powiem, techniki e, i, i obrony i wyprowadzania ciosów i dopiero myślę, że w ostatnim tygodniu będziemy się skupiać nad tym, jak ta walka może wyglądać i jak ona będzie przebiegać, jeżeli troszeczkę lepiej opanuje cały system poruszania się i, i wyprowadzania tych ciosów. Z drugiej strony na pewno bym Tomka nie przeceniał, bo wiemy, jak jest w sportach walki. Nieraz wystarczy jeden celny cios i, i faworyt leży na deskach i, i go liczą, więc y, ja jakby z dużym szacunkiem do niego podchodzę i wcale nie czuję się faworytem tej walki, mimo to, że okej, jest różnica wieku między nami e, i, i, i wszystkie inne aspekty, które można wymyślać i przytaczać, ale tak jak, jak wspomniałem, no tu sporty walki bardzo szybko potrafią nauczyć pokory i, i trzeba, trzeba naprawdę się pilnować i uważać na to, co się robi.
Tomek Hajto mówił mi, że chciałby, aby część gaży, którą e, otrzymacie, przeznaczyć na cele charytatywne. E, w, mówił, że będzie z tobą rozmawiał na ten temat. Rozmawialiście na ten temat, czy nie?
Nie, to pierwsze słyszę na ten temat, nie miałem żadnej, żadnej...
No to ja, ja to mówię, bo z nim rozmawiałem.
No to jeżeli Tomek się do mnie zgłosi, to będziemy na ten temat rozmawiać. Na razie to mówię, to jest dla mnie nowość, w ogóle nie słyszałem nic na ten temat.
No, może będziecie rozmawiać, dobrze. E, chyba nie podpisałeś umowy na jedną walkę, tylko na więcej.
Zaczynamy od jednej walki, a co dalej będzie, to zobaczymy.
No, jeżeli wygrasz, to co dalej? Walka ze Spiridonowem?
<laughs> No zobaczymy, jakby to nie jest...
Może Leon?
Nie, Leon zdecydowanie nie, a Spirydonow to jest, to jest troszeczkę inny temat, bo wiadomo, jakie są teraz uwarunkowania polityczne i wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy taka walka do przeprowadzenia z reprezentantem, znaczy z obywatelem Rosji na tym etapie jest nie, nie, nierealna, więc
Ale chętnie byś się z nim zmierzył.
Więc no jak najbardziej, ja to już powiedziałem, że, że, że jemu trzeba, trzeba go nauczyć szacunku do Polaków i myślę, że byłbym w stanie to zrobić.
Yy, Mówię, że odezwali się niektórzy koledzy z parkietów. Czy ma, ktoś tam sugerował, że może pójść w twoje ślady i też y, zawalczyć y, w M M A?
Znaczy, <laughs> jakby wiadomo jak to jest, no, jak ktoś pierwszy wychodzi w nowe środowisko, inaczej przeciera szlak, to później jest wiele osób, które chcą, jak zobaczą, że ten szlak jest fajny i, i warto nim podążać, a mają podobne zainteresowania, żeby tym szlakiem iść. Tak samo było, jak wyjeżdżałem pierwszy, jako pierwszy z męskiego grona, bo pierwszą siatkarką, która grała w Chinach, w ogóle z siatkówki osobą, która grała w Chinach, była Kasia Skowrońska. Ja byłem zaraz po niej, ale pierwszy z męskiej siatkówki, jak wyjeżdżałem, to też było, Jezu, gdzie on idzie grać, co on będzie robił tam, w jakiej chińskiej lidze, tak? A po mnie nagle wielu zawodników chciało do Chin pojechać i teraz to, że Bednorz grał w Chinach i przyjeżdża do Zaksy i później wygrywa Ligę Mistrzów, to jest jakby dla wszystkich totalnie naturalne i normalne, więc wydaje mi się, że w tym przetarciu szlaków przeze mnie w Clout M M A też będzie naturalne to, że inni siatkarze również się pojawią.
No zobaczymy. Y, już na koniec pytanie siatkarskie. Walczyłeś na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie, nie udało się. Teraz nasi siatkarze będą być może mieli taką szansę. Wierzysz w to, że będzie w końcu ten medal y, olimpijski w siatkówce? Czy ta reprezentacja teraz jest silniejsza od tej, którą wytworzyliście?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie ta reprezentacja jest silniejsza, ponieważ e, urodzaj zawodników na każdej pozycji jest przeolbrzymi, także, także te Nikola Grbić ma problem urodzaju i, i, i tego, żeby wybrać czternastu zawodników, a i tak nawet przy tym wyborze nie pozostawia e, jakby wątpliwości, że są zawodnicy, którzy będą czuli się poszkodowani, bo są równie, równie dobrzy i tak naprawdę o tym, czy pojedzie jeden, czy drugi, decydują totalne niuanse, które akurat dla trenera mogą być bardziej istotne, te niuanse, a dla, nie wiem, rzeszy kibiców czy, czy innego trenera będą inne niuanse istotniejsze i weźmie, wziąłby inny skład. Także mamy teraz bardzo szeroką kadrę, ale ja powiem więcej, ja liczę na to, że, że być może i z Paryża przywieziemy dwa medale olimpijskie z siatkówki, bo nasze panie to, co pokazują w ostatnim czasie i ten gigantyczny progres, jaki robią na przestrzeni tak krótkiego czasu, też e, jakby budzi olbrzymie nadzieje na to, że po pierwsze panie na te igrzyska pojadą, a po drugie, że nie pojadą tam w ramach statystów.
Zbigniew Bartman, oglądajcie go podczas walki z Tomkiem Hajto. <laughs> Ja z ciekawości <laughs> też wykupię to pay-per-view i zobaczę.
Dzięki wielkie.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki wielkie.